No to chyba efekt jest jakiś, ale niestety nie taki jakby. Znaczy jest efekt, ale można by było chyba uprościć. Jeden układ zasilany monostabilny nie generuje impulsu. Drugi monostabilny też nie generuje impulsu. Najpierw włączę taśmę LEDową, czyli położę szklankę, to i wygeneruje jeden. Podniosę, zgaśnie taśma LEDowa, wygeneruje się drugi impuls, który będzie później w tym układzie Sonoffa. Tak? Czyli będzie potrzebny jeden na wyzwolenie ujemny dałem. Podaję napięcie z przekaźnika albo na ten, albo na ten monostabilny. I działa to tak. Szklaneczka postawiona, wygenerowany impuls z pierwszego tutaj i tego impulsu. Ten. Teraz szklaneczkę podnoszę, gasi się tam światło i generuje się drugie zwarcie do Sonoffa. Tak to obecnie działa. Zastanawiam się jedynie, czy można by było to uprościć, żeby jednak z jednego tylko korzystać monostabilnego, który dawałby zwarcie na Sonoffa. Albo jedne styki, albo drugie. Bo po prostu tylko ujemnym zboczem stąd wyzwalam przekaźnik i załączam plus na jeden lub drugi z Sonoffów, z monostabilnych, które generują mi impuls. Ale może można by było to zrobić inaczej, żeby nie kombinować z tymi dwoma monostabilnymi, które mi się jak gdyby dublują tutaj. Wykorzystać tylko jeden, żeby tu generowało mi, ale tu niestety nie mogę tego za bardzo generować, bo przełączenie na przekaźniku nie wyczuje zmiany tutaj napięcia. Za szybka zmiana, nie spadnie tutaj napięcie do zera i on się nie wyłączy i nie wygeneruje nowego impulsu. Tak to wygląda na chwilę obecną.